Wchodzimy w nową fazę badań poziomu glukozy we krwi. Sprawdzimy, porównamy poziom glukozy we krwi u mnie, czyli w miarę zdrowego człowieka, lekko po 40 i emerytkę.
I chorego człowieka.
Ile masz lat?
72 skończę.
Tutaj mów.
72 skończę w czerwcu, 2 czerwca.
Dobra, powiedz mi, na jakie choroby chorujesz, ale metaboliczne.
To znaczy co?
Z tarczycą masz jakieś problemy?
Tak, mam Hashimoto.
Hashimoto masz?
Tak.
Stwierdzone?
Tak, stwierdzone przez lekarza.
Bierzesz jakieś leki?
Tak.
Jakie?
Ery coś tam. Tu leżą te leki.
Problemy z cukrzycą?
Nie miałam do tej pory, ale jest lekko cukier podwyższony i lekarz kazał mi zrobić badania na cukier.
I co?
Krzywą cukrową, ale też miałam robioną krzywą cukrową i wyszła dobra, że nic się nie dzieje z cukrem.
Sprawdzimy glikemię na bieżąco, 24 godziny będziemy monitorować. Ja będę porównywał, będziemy jedli te same posiłki. Ja będę porównywał w tym samym czasie, co się dzieje w moim organizmie i u 72-latki, tak?
Dobra, to ja jestem bardzo ciekawa, co będzie.
72-latki?
Tak.
U 72-latki. Seniorki.
Seniorki.
Seniorka sama nie wie, czy ma cukrzycę, czy nie ma cukrzycy. Powiem szczerze, że jak wbijemy to urządzenie, wiele się wyjaśni. Instalujemy CGM, system ciągłego monitoringu glukozy, po raz pierwszy na tym pięknym ciele.
Mój lekarz rodzinny nic na to. Poszedł jak na lato. A ten endokrynolog z Warszawy, u którego niestety nie byłam.
Poczułaś coś?
Nie.
No i dobrze, tak ma być.
No.
Założymy jeszcze tutaj specjalny pokrowiec, żeby tu nam się nie psuło nic, żebyś mogła sobie spać spokojnie.
Że mój synuś się kosztuje na swoją starą matkę.
Dobrze. Teraz wszystko będzie jasne. Co będziesz jadła? Będziesz jadła to, co ja. W tym samym czasie.
Jestem teraz u mojego syna, a przede wszystkim u synowej, która powiedziała, że teraz mnie potraktuje tylko dietą keto, bo w domu nie przestrzegałam tej diety, dlatego że byłam chora i miałam ochotę na wszystko, na wszystko i złamałam w 100% dietę keto.